Dzień dobry Państwu. Wstrząsające informacje napływają z Olsztyna. W Liceum Ogólnokształcącym imienia Adama Mickiewicza doszło do alarmu bombowego. Na miejscu są służby, a teren został zabezpieczony. Nasz reporter, Vladislav, jest na miejscu zdarzenia. Vladislav, co dokładnie się tam dzieje?
Pafnucy, znajdujemy się przed pierwsze LO. Sytuacja jest bardzo napięta. Trwa ewakuacja uczniów i nauczycieli. Policja przeszukuje budynek. Jak udało nam się ustalić, anonimowy informator zagroził podłożeniem bomby. Nieznane są jego motywy.
Byliśmy na lekcji, kiedy nagle usłyszeliśmy alarm. Kazali nam natychmiast wyjść. Boimy się, nie wiemy, co się dzieje.
Potwierdzam zgłoszenie o zagrożeniu bombowym. Traktujemy je bardzo poważnie. Na miejscu pracują specjaliści od materiałów wybuchowych.
Pafnucy, dotarła do nas informacja, że groźby nie ograniczają się tylko do bomby. Informator grozi wszystkim osobom związanym ze szkołą. Treść pogróżek jest makabryczna i nie nadaje się do cytowania na antenie.
Dziękujemy, Vladislav. Będziemy Państwa na bieżąco informować o rozwoju sytuacji. Przypominamy, że bezpieczeństwo uczniów i nauczycieli jest priorytetem. Apelujemy o zachowanie spokoju i stosowanie się do poleceń służb.